Pokazuje, że w którymś z państw europejskich, w tej chwili bodajże w Norwegii czy w Danii, już nie pamiętam, jest jedna drukarnia. Pozostała z całego konglomeratu drukarni, jedna tylko drukarnia, więc mam nadzieję, że czegoś takiego w Polsce nie będzie. Proszę Państwa, miejsce drugie w tym roku troszeczkę nietypowo. Mamy dwie drukarnie, które zajęły miejsce drugie. Do trzeciej części po przecinku okazało się, że średnia jest taka sama. Drugie miejsce, może, może w układzie alfabetycznym, drukarnia Abedik z Poznania. Bardzo proszę o odbiór to. Wychodzi do nas pan Eugeniusz Stasiak, dyrektor. Bardzo proszę. Gratuluję. Zdanie powiesz?
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo pięknie podziękować wszystkim wydawcom, który, którzy w ten przesympatyczny sposób docenili naszą pracę, nasze wysiłki. Naprawdę cały nasz zespół ogromnie cieszy się z tych sygnałów, które są wyrazem tego, że starania całoroczne zyskują właśnie taki efekt i, są, i dzięki tym wysiłkom możemy dzisiaj odbierać tak wspaniałe wyróżnienie. Bardzo serdecznie wydawcom dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w naszą pracę i dopomogli nam do osiągnięcia tak wspaniałych wyników. Chciałbym też bardzo serdecznie podziękować prowadzącym ten ranking, szczególnie w obliczu tego dwudziestolecia, wspaniałej rocznicy. Andrzeju, wszystkiego najlepszego. Bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Cały nasz zespół no, uświadomił sobie, że to już dwadzieścia lat. To <laughs> ogromny kawał czasu, wiele się wtedy wydarzyło. Na pewno będzie okazja, żeby się spotkać, powspominać szereg strasznie ważnych wydarzeń, między innymi tak sympatycznych, tak miłych, jak momenty odbierania nagród, ale też innych trudnych. Kawał historii, masę zmian, ale to jak powiedział pan Kipling, już zupełnie inna historia, także przy innej okazji. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, wszystkich pozdrawiam.
Pan Eugeniusz Stasiak odbiera w imieniu Abediku, Abedika nagrody prawie co rok. No w tym roku tylko miejsce drugie, zwykle jest to miejsce pierwsze. Trzeba się poprawić. Proszę Państwa, i znów miejsce drugie, drukarnia Edika spółka z o o Poznań. Pan prezes Gębala, widziałem, jest. Bardzo proszę. Gratuluję. Bardzo proszę. I tradycyjnie poproszę o jedno zdanie na temat drukarni. Nie więcej.
Jedno zdanie. Bardzo dziękujemy wydawcom. Sprawili nam wspaniały prezent na dwudziestopięciolecie firmy. W przyszłym tygodniu kończymy dwadzieścia pięć lat. Mam nadzieję na następne lata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I proszę Państwa, w tym roku pierwsze miejsce, znana oczywiście Państwu również drukarnia, drukarnia Opolgraf Spółka Akcyjna. Bardzo proszę pana prezesa Szewczyka o odbiór dyplomu. Przypomnę, że kiedyś drukarnia otrzymała chyba za wszystkie kategorie w tym roku. My mówiliśmy o kategoriach, bo w każdym miejscu jest jakaś kategoria. Także, a drukarnia Opolgraf pierwsze miejsce zajęła w tym roku też w kategorii komunikatywność. Proszę. No.
Bardzo Państwu chciałem podziękować, szczególnie wydawcom oczywiście, bo to jest Wasz głos na temat drukarni. Dziękuję bardzo, że zaufaliście nam kiedyś i ufacie nam do tej pory. To jest dla nas bardzo ważne, tak naprawdę chyba najważniejsze, tak? Bo dzięki Wam istniejemy i funkcjonujemy. Chciałem pogratulować wszystkim innym drukarniom, którzy tutaj odbierali nagrody również e, dzisiaj. To są wspaniałe e, przedsiębiorstwa e, polskie, które funkcjonują <clears throat> na naszym rynku i mogę powiedzieć, że mogę tak jakby w imieniu nas wszystkich powiedzieć, że jesteśmy e, praktycznie na poziomie europejskim. E, Nasze drukarnie są na poziomie europejskim i życzę <clears throat> wszystkim, żeby nasze czytelnictwo było na poziomie europejskim, a my sobie już damy z tym radę, jeżeli chodzi o kwestie produkcyjne.
No tak, no to.
Jeszcze chciałem powiedzieć kilka słów na temat y, y, ludzi, którzy stoją za słowem y, Opolgraf. To zawsze jest tak, że prezes odbiera tą nagrodę, natomiast Opolgraf to naprawdę jest y, setka ludzi, którzy pracują co dzień, w nocy, w weekendy na to, żeby Państwa produkty zeszły w odpowiednim czasie i terminie. Jest to mnóstwo ludzi, którzy angażują się w tą pracę, żebyście Państwo byli zadowoleni. Jeszcze raz dziękuję i również swoim pracownikom za swoją pracę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu i spotkamy się za rok. Ja tylko przypomnę, że była to część pierwsza rankingu. Wydawcy wybierają drukarnię, czyli to, co Państwo jako wydawcy uważacie, która z drukarni jest w Polsce najlepsza. Ja dziękuję bardzo.